Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z testowania energetyków. Dzisiaj energetykiem testowanym będzie albański raj, czyli yy, energetyk gangu Albanii, także yy, lecimy. Energetyku tego nie można już kupić normalnie w sklepie, bo yy, jak szukałem tego energetyka, to nie mogłem go trafić. W sklepach ostatni raz był chyba w dwa tysiące osiemnastym albo może na początku dziewiętnastego, ale wiem, że już od dwóch lat, tak? Od, bo w, wiem, że w, jak było lato dwa tysiące dziewiętnaście, to już tego energetyku nie było w sklepach i właśnie e, zajmiemy się teraz e, e, testowaniem tego energetyku, także uwaga. Hmm. Zapach jak zwykły jakiś yy, Black. Albo taj, albo jakiś Tigerek. Bo ktoś mi mówił, że podobno jest on lepszy od Red Bulla. Teraz się przekonamy. Nie. Wcale nie jest taki dobry. Smakuje jak Black. Więc tutaj akurat yy, nie zapowiem, nie wypowiem się za, za dużo o smaku. Prawdopodobnie wyjeżdża z tej samej fabryki co Black. A nie, przepraszam, to jest inna firma. Grupa Etna. Grupa Etna. Czyli zupełnie inna firma, bo Blacki produkuje Food, Food Care, a to jest jakaś Etna. Szczerze, zapłaciłem za niego na Allegro cztery z czymś, dodatkowo dodając koszta dostawy, wyszło mi ponad trzynaście złotych. Nie opłaca się kupować tego energetyku. No, gdyby był nawet w sklepie, to też by się nie opłacało, bo to jest po prostu... Ten energetyk jest cenowo jak Red Bull, a smakowo jak Black. Więc ja tutaj y, nie polecam tego energetyku. Daję tutaj, y, ja wiem, cztery na dziesięć, bo to jest po prostu... Ten smak jest, ten smak jest żywce, żywcem wzięty z Blacka.
Więc to nie. Tej dużej noty nie będzie. Dlatego niestety jest to cztery na dziesięć. Także jeżeli lubicie oglądać u mnie zmia-, e, zmiażdżone testowanie w, w, e, napoje albo energetyki, zostawcie koniecznie, koniecznie łapeczkę w górę. Zapraszam was także do subskry-, do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, dawania łapeczki w górę, komentowania, udostępniania. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na, na, na następne, do następnego, na razie, cześć. Hej, hej, nie zapomnijcie sub-, subskrybować kanału, także elo.